Dzień dobry. Czy chcą Państwo porozmawiać o logo?
Przyszły. Co jest? Dzień dobry pani. Chciałaby pani mówić.
Suwalskim logo, tak?
Tak, suwalskie logo.
Słucham?
Które obowiązuje teraz?
To z prawej strony.
To z prawej strony, to Państwa zaskoczę, bo władze Suwałk zmieniły logo na to po lewej.
A no to nie wiedziałem. Nie.
Zgadnie Pan, ile kosztowało?
Nie wiem, choć się domyślam.
Nie wiem, nie wiem.
50 tysięcy. A wie Pan, co się później stało? Mieszkańcy się oburzyli, że jest brzydkie, że takie barwy jakieś nie te.
Mhm. Mhm.
I władze Suwałk powiedziały, no to wracamy do tego z misiem. Tylko problem tkwi w tym, że to po lewej kosztowało 50 tysięcy i było aktualne przez kilka godzin.
No tak się zdarza, rozumiem, rozumiem.
Zdarza się, nie? No niektórzy tam zdarza się wydać 50 tysięcy, nie?
No czasem no jakiś projekt się czasami nie uda, wiadomo, no tak to różnie bywa.
Czasami, no. W Suwałkach te czasami to takie dość często jest, nie? Nie sądzi pan?
I kto za to płaci? Pan płaci, pani płaci, my płacimy. To są nasze pieniądze, proszę pana. Społeczeństwo. Społeczeństwo, proszę pana.
Rozumiem, rozumiem. Wszelkie inicjatywy, które służą no, dobru społeczeństwa, czy też miejscowych ludzi, no to myślę, że są jakieś no, pozytywne, ale no wiadomo, czasami coś się może nie udać, no i ja akurat no, nie wiedziałem o tej sprawie, ale też no nie wnikam jakby w te kwestie, no bo wiadomo, no to są różne.
Mhm. Mhm. Okej. Akurat tak się zdarzyło, że Suwalczanie tak wniknęli w to logo, że przywrócili. Także dziękuję bardzo.
Proszę.